Rust też tak troszeczkę niespodziewanie, skromnie podbija wersję do 1.5.9, a tam w 1.5.9 w wersji stabilnej, bo to było do tej pory w wersji takich nightly buildach, wchodzi możliwość wreszcie, uwaga, wstawek assemblerowych inline.
O.
O.
Wiesz co, po tym jak do jądra Linuxa pozwolili na to, żeby dodawać Rusta, żeby dodawać, wiesz, moduły pisane w Ruście, to sądzę, że to jest taki mocno naturalny krok, nie? Ale to jest też ciekawe, nie? Bo kurczę, fajne czy nie fajne, nie?
No tak, każdy z nas teraz myśli, nie? Kiedy miałbym z tego skorzystać, nie? Znaczy, kiedy miałbym programować w Ruście?
Znaczy,
To jest pierwsza rzecz, już to jakby nie miałem akurat przyjemności.
ja uważam, że to jest do rzeczy jakichś tam optymalizacyjnych, nie?
Tak.
Ale zastanawiam się nad jednym, nie? Że jeżeli na przykład Rust będzie podbijany później, to czy faktycznie nie będzie takiego momentu, że na przykład kompilator, jak będzie zamieniać na kod maszynowy, zrobi jakąś rzecz, a ty ciągle pozostajesz z tym fragmentem twoim stałym, nie? I teraz pytanie, czy to, co dodajesz taką wstawkę assemblerową, czy na dłuższą metę faktycznie będzie tym, co chciałeś uzyskać, nie? Bo jednak kompilatory z biegiem czasu też się zmieniają, nie?
Tak, no Rust jest językiem niskopoziomowym, znaczy niskopoziomowym. Nie jest językiem zarządzalnym, tak, i rządzi się swoimi prawami.
Mhm.
Między innymi tym, że właśnie wstawki assemblerowe, oczywiście musimy to skompilować odpowiednio, tak, no bo to mogą być wstawki, tu są wspierane aktualnie na ARM, na IA64, tak, architekturę.
Armę. Mhm.
Także no po prostu jak ktoś wie, co robi w tym momencie, wstawek, tak, ja też sobie właśnie ostatnio raz taką wstawkę korzystałem, zapisałem kiedyś wstawkę assemblerową, wyobraź sobie, w Pascalu.
O, Janek, ja już długo tych wstawek nie widziałem. O.
O, no. Co ja mam dzisiaj z tym Pascalem, to jest niesamowite. Pewnie tak w przypadku mi zapały sentymenty. No niemniej jednak te wstawki assemblerowe, no to jest coś, o czym warto wspomnieć. Oprócz tego w Ruście wchodzi coś takiego jak Destructing Assignments i przyznam szczerze, wczoraj próbowałem skumać dokładnie, o co chodzi, ale gdzieś tam poległem. A w takie musiałbym się chyba wcześniej troszeczkę Rusta bardziej nauczyć, bo ile znam gdzieś jakieś podstawy tam skłani, to nie, musiałbym naprawdę się na tym skupić. W dużym skrócie chodzi o to, że podobnie właśnie jak w C Sharpie mówiliśmy o tych list patternach, tak w ten sposób możemy z tego skorzystać, ale jakby w drugą stronę do destrukcji pewnych wyrażeń po lewej stronie, tak, żeby sobie właśnie też jak wspomniałem Ci w C Sharpie, pobrać do zmiennych pewne grupy wyrażenia, jak przy regexpach, nie?
Mhm. Do zmiany.
I teraz to wchodzi nam do składni języka.
Słuchaj, Mateusz, jedna rzecz, nie? Właśnie jest komentarz, mamy od naszych widzów. Ja zawodowo piszę w Rust, nie? A potem i też nie mam pojęcia, gdzie tego użyć, nie?
<laughs>
<laughs> Więc spoczko, nie? Dzięki za komentarz.
No to spoczko, no czuję się usprawiedliwiony trochę. No dobra, i z mojej strony to o Ruście na dzisiaj wszystko, ale jak mi poszło tak dobrze i już coś o Ruście wspomniałem, to obiecuję, że też za jakiś czas jakiś newsik o Ruście przywiozę. Tak jak wspomniałem, nie trzeba mi co pół roku przypominać, w końcu będzie.
Czyli za rok będzie, dobra.
Za rok będzie. Dobra, lecimy dalej.
<laughs>